Witam wszystkich na moim kanale, ja jestem Iza. Dziś będziemy rozkładać karty dla osób spod znaku Skorpiona na rok 2021. Zobaczymy, jaki będzie rok dla osób spod znaku Skorpiona. Rok 2021 dla osób spod znaku Skorpiona. Rok 2021 dla osób spod znaku Skorpiona. Zaczynamy najpierw od stycznia. <clears throat> Ok, jeżeli chodzi o miesiąc styczeń, tutaj na początku karty pokazują, że będą jakieś blokady, jakieś przeszkody. Prawdopodobnie to też będzie miało swój związek jakby z przeszłością, jakby z blokadami z przeszłości, coś, co było Wam obiecywane i niekoniecznie miało pokrycie w rzeczywistości. W każdym bądź razie karty pokazują, że koło połowy stycznia tutaj będzie kwestia powrotu do tego, co już kiedyś było, ale mimo wszystko nie będziecie potrafili pójść do przodu, bo tutaj znowu karty pokazują, że coś będzie nie tak, coś będzie tutaj zatrzymane. Tak więc tutaj karty wskazują na dość jakby ciężki początek tego roku 2021, przynajmniej w styczniu. Jeżeli właśnie od stycznia będziecie planowali w pewien sposób spełnianie waszych pragnień, waszych marzeń, to też tutaj karty pokazują, że no niestety nic z tego nie wyjdzie. Tak jakby no, ten miesiąc styczeń będzie takim miesiącem, że trzeba będzie jeszcze raz zastanowić się nad tym, czego wy tak naprawdę oczekujecie i żeby się nie porywać na słońce z motyką, tak jak brzmi to powiedzenie. Miesiąc luty. Tutaj karty pokazują też jakieś ograniczenia, które będą się działy w waszej głowie, tak jakbyście też nie potrafili wyjść poza swoją strefę komfortu, a możliwe są też jakieś kłótnie w jakimś takim jakimś większym gronie, w jakimś towarzystwie, tak więc też uważajcie na to, co mówicie, jeżeli chodzi o wasze otoczenie, o osoby trzecie też, żebyście być może wy za dużo nie mówili na temat osób trzecich. Karty też pokazują jakby wzmożoną aktywność właśnie w komunikacji, aktywność internetową, jakąś zdalną. Część osób też pod koniec lutego może tutaj będzie chciała wybrać się w jakąś podróż lub też po prostu zakończyć pewne znajomości. Miesiąc marzec. W marcu, kochani, uważajcie na to, co kto do Was mówi, bo też ta osoba niekoniecznie może być w stosunku do Was uczciwa. Tutaj mam wrażenie, że część z Was może być na takim etapie, że będziecie chcieli wchodzić w jakieś romanse. Może być taka historia, że poznacie kogoś, kto Was w jakiś tam sposób zaciekawi właśnie w trakcie jakiejś podróży. Część z Was może być też na takim etapie w swoim życiu, że po jakiejś sytuacji, w której poczuliście się oszukani, zechcecie jakby zostawić to już wszystko za sobą i ruszyć śmiało do przodu. Tutaj też karty pokazują, żeby uważać na siebie właśnie w trakcie jakiejś podróży. Miesiąc kwiecień. Jeżeli chodzi o miesiąc kwiecień, tutaj mam wrażenie, że wyjdą na jaw jakieś wasze, prawdopodobnie wasze niedociągnięcia, może jakieś wasze braki w edukacji i z tego względu może być taka sytuacja u Was, że będziecie musieli tak jakby uczyć się czegoś na nowo. Może być też historia, że część z Was zechce właśnie kupić jakiś pojazd i też dowiecie się później o jakichś tak zwanych ukrytych wadach, bądź też w trakcie jakiegoś wyjazdu dowiecie się czegoś, co całkowicie na Was wymusi tak jakby spojrzenie zupełnie z innej strony na daną sytuację, zechcecie tak jakby stać się nowymi ludźmi. Tutaj też karty ostrzegają, żeby jeżeli na przykład będziecie w kwietniu szukali nowej pracy, żebyście też za dużo jakby nie ubarwili waszego CV, bo to wszystko i tak wyjdzie w praniu. Wasze takie małe kłamstewka. Kwiecień, maj. Jeżeli chodzi o miesiąc maj, tutaj mam wrażenie, że część z Was będzie chciała zacząć coś nowego w Waszym życiu. Tutaj może być kwestia wejścia w jakiś romans z jakąś kobietą. Niestety z tego względu, że prawdopodobnie wejdziecie w ten romans, w ten związek, będziecie i tak zmuszeni do tego, żeby to wszystko zostawić, bo Ta cała znajomość niekoniecznie może Wam wyjść na dobre. Będziecie tak jakby jeszcze bardziej tym wszystkim przytłoczeni i też jeżeli macie w swoim otoczeniu jakąś tak zwaną dobrą koleżankę, to też uważajcie na to, co ona do Was mówi, bo karty pokazują, że też możecie dużo stracić i w jakiś tam sposób ta cała sytuacja z tą osobą może się bardzo niekorzystnie odbić na Waszej osobie. Pod koniec miesiąca tutaj karty pokazują, że możecie mieć jakieś problemy z przeciążeniem, tak więc nie bierzcie na siebie zbyt wiele. Jeżeli chodzi o osoby samotne, w drugiej połowie miesiąca macie szansę poznać jakąś atrakcyjną kobietę, z tym, że tutaj karty pokazują, że tak szybko jak ta osoba może się Wam spodobać, tak szybko też z niej zrezygnujecie. Styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec. Jeżeli chodzi o czerwiec, tutaj karty pokazują tak jakby wzmożoną aktywność, jeżeli chodzi o jakąś znajomość, coś, co trzymacie w ukryciu, a być może jakiś wasz dawny adorator się do Was odezwie lub też wy zechcecie na przykład poza plecami waszego obecnego partnera popisać sobie z kimś, kto prawdopodobnie może w jakiś tam sposób wywrócić waszą obecną sytuację. Tutaj też karty pokazują, że jest szansa w drugiej połowie czerwca wejść w jakiś romans i ten romans może być na dłuższą metę, z tym, że musicie się nad tym bardzo dobrze zastanowić. Jeżeli chodzi o kwestie zdrowotne, pod koniec czerwca karty pokazują, żeby uważać tutaj na nogi, na jakieś stłuczenia, złamania czy też obtarcia. Czerwiec to już połowa roku, teraz lipiec. Jeżeli chodzi o lipiec, tutaj karty pokazują, że w jakimś tam sensie poczujecie, że wszystko idzie po waszej myśli, że wszechświat wam sprzyja. Mimo tego karty tutaj pokazują, żebyście zastanowili się dobrze nad tym, czego tak naprawdę chcecie i żebyście nie oczekiwali też natychmiastowych wyników, tak jakby wasza cierpliwość jest tutaj wskazana. Pod koniec miesiąca Karty pokazują, że jest szansa zaczęcia jakiegoś projektu od nowa dla osób wolnych. Tutaj szansa na romans. Jeżeli też macie jakieś sprawy urzędowe, to tak też jak najbardziej macie szansę je wygrać pod warunkiem właśnie, że zaczerpniecie wiedzy czy też pomocy kogoś dużo starszego i bardziej doświadczonego, tylko że to też nie będzie, to nie będzie takie nagłe, będziecie też musieli na wyniki troszeczkę poczekać. Lipiec, sierpień. Jeżeli chodzi o sierpień, tutaj karty pokazują, że dzięki jakiejś osobie z rodziny, utrzymując jakby stan równowagi, czy też w waszym związku, czy też dookoła swojego otoczenia, ten miesiąc może okazać się dla Was bardzo sympatyczny, bardzo owocny. Możecie też spełnić dużo z Waszych projektów, z Waszych tutaj planów. Jeżeli na przykład w sierpniu będziecie chcieli wejść w związek małżeński, to też jak najbardziej w drugiej połowie miesiąca jest bardzo dobry okres. Jeżeli jesteście osobami wolnymi, to na początku miesiąca macie szansę poznać kobietę do stałego związku, kobietę, która będzie w Was na pewno zakochana. Sierpień, wrzesień. Ok, wrzesień to tutaj karty pokazują dość toksyczne relacje. Mam wrażenie, że karty Was przestrzegają przed toksycznymi ludźmi, którzy nie do końca są w stosunku do Was prawdziwi, niekoniecznie pokazują swoją prawdziwą twarz. I to zarówno może być zupełnie ktoś nowy, kogo poznajecie w tym miesiącu, bądź też to też może być pod koniec miesiąca osoba, którą już znacie i której możecie dać tak zwaną drugą szansę. Karty na początku miesiąca też przestrzegają, żeby nie popłynąć, jeżeli chodzi o nałogi, o hazard, bo to też niekoniecznie może się dla Was dobrze skończyć. Jeżeli chodzi o kwestie zdrowotne, tutaj karty też pokazują, że może być taka kwestia, że doznacie jakiegoś urazu, jakiegoś osłabienia organizmu. Tak więc jeżeli chodzi o lipiec, sierpień, o wrzesień, to uważajcie na mężczyzn w waszym otoczeniu, bo ci mężczyźni niekoniecznie będą w stosunku do Was przyjaźnie nastawieni i nie będą pokazywali swojego prawdziwego oblicza. Wrzesień, październik. Jeżeli chodzi o październik, tutaj moje takie pierwsze skojarzenia, że karty pokazują, żebyście nie przegapili jakiejś szansy, która jest tuż pod waszymi oczami. To może zarówno chodzić o kwestie zawodowe, jak i kwestie uczuciowe, że to szczęście jest tak naprawdę bardzo blisko, tylko wy tego szczęścia nie widzicie. Tak więc w październiku, w drugiej połowie października możecie grać w jakieś loterie. Jeżeli szukacie pracy, to też jak najbardziej możecie szukać pracy, bo to bardzo pozytywnie na Was wpłynie. Pozytywną odpowiedź dostaniecie. A jeżeli chodzi o osoby, które szukają partnera, to też jak najbardziej macie szansę kogoś takiego poznać i to może być kwestia, że poznacie tę osobę właśnie w jakimś otoczeniu, jakimś urzędowym otoczeniu, bądź też będąc na wizycie u lekarza, choć na obecną chwilę no to różnie to bywa z tymi wizytami osobistymi, lub też przez jakąś waszą znajomą możecie owego mężczyznę zapoznać, lub też na zwykłej rozmowie kwalifikacyjnej też możecie takiego mężczyznę poznać. Jeżeli właśnie chodzi o osoby, które szukają kobiet, to pod koniec miesiąca macie szansę poznać taką kobietę i to mam wrażenie, że tą kobietę albo poznacie przez jakiegoś starszego waszego znajomego, lub też właśnie w miejscu pracy, bądź też w otoczeniu pracy. Tak więc ten miesiąc będzie całkiem, całkiem sympatyczny, pod warunkiem, że nie ominiecie waszego szczęścia, żeby wam nie przeszło koło nosa. Listopad teraz. Jeżeli chodzi o listopad, tutaj macie szansę otrzymać jakieś pieniądze, bądź też zwrot pieniędzy od kogoś. Tutaj też karty pokazują, żeby zachować umiar właśnie w wydawaniu i zarabianiu pieniędzy, bo później może być ciężko. W drugiej połowie miesiąca jest szansa na jakieś wyjścia imprezowe, też tak jakby Wszechświat Wam sprzyjał. Jest opcja, że właśnie na jakimś wyjściu towarzyskim możecie poznać jakiegoś starszego mężczyznę, który wywrze na Was dość takie pozytywne wrażenie, lub też to będą jakieś takie imprezy związane na przykład z medytacją, gdzie będzie ktoś bardzo ważny, bardzo sławny zaproszony. Jeżeli właśnie jesteście osobami samotnymi, to pod koniec listopada też macie szansę poznać kogoś takiego, z tym, że ta osoba niekoniecznie będzie osobą do stałego związku. I teraz grudzień. Jeżeli chodzi o grudzień, te karty pokazują tak jakby większość z Was w grudniu musiała zaciągać informacji na temat jakichś szkoleń, jakiejś wiedzy. Prawdopodobnie będziecie mieli kontakt właśnie z jakimiś urzędnikami. Ktoś od Was będzie wymagał, żebyście wykazali się większą wiedzą. Jeżeli chodzi o osoby, które mają dzieci, tutaj też mogą być kwestie związane właśnie z Waszymi dziećmi. Być może akurat dowiecie się, że niestety, ale Wasze dziecko nie zaliczyło semestru, że nie jest tak różowo, jak to dziecko przedstawia i z tego względu właśnie mogą Was czekać jakieś niekoniecznie sympatyczne stany emocjonalne, a jeżeli jesteście osobami wolnymi, to w drugiej połowie grudnia macie szansę poznać mężczyznę, który już jest mężczyzną doświadczonym. Prawdopodobnie ten mężczyzna może być mężczyzną po przejściach, nawet i z dziećmi. A mężczyzna, który na pierwszy rzut oka może wydawać się dość oschłym, ale na pewno bardzo inteligentnym mężczyzną. I też pod koniec miesiąca te karty pokazują, żebyście nie przesadzali prawdopodobnie z alkoholem, bo później może być tak zwany ból głowy lub też tak zwyczajnie po prostu nie bierzcie wszystkiego do siebie. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o horoskop dla osób spod znaku Skorpiona. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj i do następnego razu. Pa, pa!